Zdaniem na kursach online jeszcze rok temu, dwa lata temu było dużo, dużo łatwiejsze. Kursy za dwieście, trzysta, czterysta, pięćset złotych dużo łatwiej było sprzedać. Teraz, gdy wiedza jest jeszcze bardziej dostępna z racji sztucznej inteligencji, bardzo rynek się spłaszczył i jest bardzo wejść ciężko w tę niszę i ciężko jest się utrzymać. Dla mnie rekordowym rokiem był zeszły rok.
Mhm.
Jeśli chodzi o sprzedaż, ten rok już wiem, że tak dobry nie będzie, ale też podchodzę do tego z dużą pokorą, no bo robię to już, YouTube'a kręcę już siódmy rok, kursy już mam piąty rok i cały czas, że tak powiem, na jakimś tam poziomie to jest, z tego żyję. Pytałeś o lejki. Ja też troszkę jestem takim antysystemowcem, jeśli chodzi o to, z racji tego, że życie, że tak powiem, prywatne mi nie pozwala na robienie chociażby właśnie webinarów. Jak wiesz, jestem w trakcie kończenia budowy domu, a póki co mieszkam z rodziną, z dwójką dzieci, z teściami, więc te warunki są jakie są. Nie mam możliwości chociażby nagrywać tak jak u ciebie w takiej pięknej przestrzeni wieczorem, więc wyrobiłem ten swój taki mm, prywatny, że tak powiem, lejek, znaczy prywatny, można powiedzieć autorski, oparty właśnie głównie o YouTube'a. Na zasadzie Gary'ego Vaynerchuka, czyli daj, daj, poproś, gdzie w swoich darmowych materiałach wideo staram się dać jakąś część wiedzy i licząc na to, że ktoś, kto chce więcej, kupi właśnie mój kurs, tak? I ta zasada sprawdza się w większości moich kursów. Zaczęło się od kursu WordPress, gdzie nagrywałem tutoriale półgodzinne, godzinne, a nawet półtora godzinne, gdzie pokazywałem, jak na przykład wyklikać stronę internetową.
Mhm.
I podczas tego nagrania, tego tutorialu na YouTubie, zawsze odsyłam moich widzów, e, jeśli ktoś chce więcej wiedzy, to mam na ten temat kurs. To, to kilkukrotnie podczas takiego materiału wideo właśnie komunikuję, informuję i co któraś ta osoba właśnie idzie na stronę i kupuje.